Finally got down to that good pay we're chasing, and uh, now we've got a lot of it to run through the plant.
W końcu dotarliśmy do dobrego surowca. Jest go dużo, więc się cieszę.
And uh, I'm pumped.
Dolina Raleigh to najgłębsza odkrywka w karierze Ricka. Wreszcie dokopał się do surowca pierwszej klasy.
I can tell we finally hit that good, good pay when I look over and see him flexing and grinding his teeth, pulling on them sticks like they owe him money.
Czuję, że znaleźliśmy dobry materiał. Po tylu wysiłkach i trudach w końcu dobre wieści.
Finally, some good news. This is the we've been digging since we started Raleigh Valley to get to, and uh, we're finally here, and it's going to the plant.
O to właśnie nam chodziło. Jestem bardzo ciekaw, jak będą wyglądały koryta.
I can't wait to see what the runs look like when we do the next map pull.
By zgromadzić sto pięćdziesiąt uncji na kaucję, Rick uruchomił swój drugi przesiewacz, Rockiego.
First time ever having two plants going.
Pierwszy raz pracujemy na dwie maszyny.
Pretty big accomplishment, I think, for Rick.
To spore osiągnięcie. Kyle Lawson kieruje pracą.
Get Rick some more gold.
Wiozę Rickowi więcej złota. Do ekipy dołączył kierowca Dan Motzer.
I can't see anything back there with the sun in my eyes.
Nic nie widzę, słońce świeci mi w oczy.
What this idiot doing?
Co on robi?
Way too close to that edge.
Jest za blisko krawędzi.
Dan, stop!
Dan, stój!
Whoa! Ah, Kyle, you got a copy?
Kyle, słyszysz mnie?
I'm gonna need some help over here.
Potrzebuję pomocy.
Jesus Christ, exactly what I didn't need now.
Właśnie tego nie potrzebowałem. Nie ma wyboru. Trzeba wyłączyć maszynę.
Jesus Christ. Dan! I'll get adjusted so I'm holding, I'm holding your box.
Ustawię wywrotkę.
'Cause I'm on a bank right there.
Stoję na krawędzi,
Yeah.
Yeah.
więc powoli.
Slowly.
Nice and easy, Dan. Nice and easy.
Powoli i spokojnie.
It's okay.
Yeah, just hold on there, Dan.
Świetnie.
Your tailgate's uh, stuck up.
Popchnę, zapadnie.
I'm just gonna push it. Lift on.
Right on, buddy. Thanks.
Dziękuję.
I'll try not to do it again.
Nie zrobię już tego.
Yeah, that's right.
Oby.
Kyle came in and saved the day, and now I can go haul pay again.
Kyle mi pomógł. Mogę wracać do pracy.
Be right back, Kyle.
Now that all that's good, I'm gonna get back up in that excavator and keep running some pay sewer so we can find some gold.
Udało się. Wracam do koparki i do sypania surowca.